Właśnie zaczynają się wakacje, które zwykle są czasem podróży w miejsca turystyczne. Zdecydowana większość ludzi uda się tam swoimi samochodami i zapewne skorzysta przy tym z nawigacji GPS. Okazuje się jednak, że użytkownicy popularnej aplikacji Google Maps mogą paść ofiarą niesamowitego szwindlu. Okazuje się bowiem, że zmianie uległ algorytm wyboru trasy i od teraz domyślnie proponowane są trasy o tak zwanym niskim śladzie węglowym. Czym to się objawia? Otóż tym, że wielu z użytkowników Google Maps może się mocno zdziwić, krążąc po wiejskich drogach, ponieważ Google'owi akurat zachciało się ratować klimat jego kosztem. Ta zmiana podejścia w kształtowaniu trasy przejazdu nie jest oczywistością dla wielu z nas, dlatego warto zapamiętać, że słuchanie firmy Google grozi niekorzystaniem z dróg szybkiego ruchu i zwiedzaniem centrów miast, gdy algorytmowi wyjdzie, że wyemitujemy dzięki temu mniej CO2. Szczególnie zaskakujące jest to, że użytkownicy Google Maps będą kierowani na najbardziej ekologiczne trasy domyślnie, kiedy tylko zapytają o wskazanie drogi. Nikt też nie prosił ich o włączenie opcji szalonego klimatysty, a po prostu lewicowo nacechowana korporacja założyła, że wszyscy chcą uczestniczyć w tym klimatycznym zbiorowym szaleństwie. Zmiana nastąpiła od czerwca bieżącego roku. W siedzibie Google w Kalifornii postanowiono, że aplikacja będzie jako domyślnie prezentowała połączenia o najniższym śladzie węglowym, wykorzystując szereg danych, m.in. o natężeniu ruchu i utrudnieniach drogowych. Założono, że wybór klimatystycznych tras przejazdu ma być stosowany w USA, ale biorąc pod uwagę to, co wyprawia ostatnio Google wyznaczając trasy, można chyba założyć, że ktoś przekręcił wajchę i uruchomił ten nonsens globalnie.